Czy wiesz, że niemyte panele fotowoltaiczne tracą od pięciu do dziesięciu procent wydajności w skali rocznej? Koszt profesjonalnego mycia zazwyczaj wynosi od trzystu do pięciuset złotych, czyli zyskujesz więcej niż wydajesz. Ale to nie tylko oszczędność, to również dbanie o długowieczność paneli. Brudna powierzchnia może prowadzić do przegrzewania, uszkodzeń powłoki i delaminacji. Deszcz ich nie wyczyści. To mit. Czysta instalacja wygląda profesjonalnie i zwiększa prestiż posesji. Co ważne, wielu producentów wymaga regularnego czyszczenia, by gwarancja była ważna. Brak czyszczenia może oznaczać odrzucenie reklamacji. Z firmą Rozblysk masz pewność, że koszt mycia nie przekroczy zysku z odzyskanej energii. Używamy najlepszego sprzętu na rynku, podgrzewanej, demineralizowanej wody i miękkich szczotek. Po każdym myciu wystawiamy certyfikat wykonanej usługi, a Twoje panele będą lśnić jak nigdy wcześniej. Firma Rozblysk oferuje również mycie elewacji, fasad szklanych i okien na wysokości. Jeśli jesteś zainteresowany naszą ofertą, gorąco zachęcamy do tego, żeby do nas zadzwonić pod tym numerem telefonu lub zapoznajcie się z naszą ofertą na stronie internetowej rozbłysk kropka p l.